Siemanko, witajcie, z tej strony ja, Picsacle Gamer, no i witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj podziękowania, ale za osiem subskrypcji. Bardzo fajnie, cieszę się. Pozdrawiam wszystkich, co do dziś zasubskrybowali kanał. Jeszcze raz bardzo wam dziękuję. Pamiętajcie o tym, że na dziesięć subskrypcji będę grał w gry takie też jak Fortnite, Minecraft, ale i nie tylko, bo mam pomysł na Brawl Stars, Fortnite, Bro, Fortnite mówiłem, ale Brawl Stars, Clash Royale, Clash of Clans, Agario, Slither jak chcecie, ale nie wiem. Nie mówiłem też o FIFA osiemnaście albo dziewiętnaście, bo mogę sobie ją kupić. Mi to nie przeszkadza. No czyli jeszcze raz Wam dziękuję. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!